Hej, cześć, siemanko, z strony TV, witam was serdecznie, kolejny reakcji na kanał, teraz HELLFIELD, DIVIX, SPAZMA, Gumki, Recepturki, Official Music Video, widzowie. 18:12 bądź nagrywanie o 18:12 padło to na YouTube. Lekka obsówka, bo miałem tak zwany gunning session, stary. Musiałem go, stary, dokończyć, ja chciałem o 18 to nagrać. Ogólnie nikt mi nie napisał, że ten numer wyszedł, ani że miałem premierę, stary. Zero dostałem wiadomości, więc sam sobie napisałem wiadomość, stary, bo dla mnie to jest koneserska i zajawkowa kolaboracja, stary, nie? SPAZMA nagrał numer, stary, z Divixem i z Hellfieldem. Jaram się tym generalnie, jestem mega ciekawy, jak to brzmi. Wczoraj widziałem info właśnie, że to wychodzi, stary. I tylko czekałem na 18, żeby móc to usłyszeć i chcę to usłyszeć razem z wami, widzowie. Dlatego wjeżdża trzeci odcinek dzisiaj i to jest odcinek tak zwany koneserski, tak? Bo rzadko kiedy robię tak, stary, że młody Sigma sobie odpala, wiesz, o co chodzi, i nagrywam se jakieś rzeczy, na które mam straszną ochotę, stary, jestem napalony, jak na tą na przykład, tylko często właśnie patrzę na wasze komentarze i to, co chcecie na kanale, a na tą premierę jestem, stary, ostro napalony, jestem ciekawy, jak to wyszło, nie? Bez zbędnej gadki, sub, like, komentarz, dzwoneczek itp., kurwa, gumki, recepturki, HELLFIELD, SPAZMA, DIVIX, stary, bro. Tego nie było w moim bingo, a jako oficjalny skakarz mięsa Spazmy, stary, muszę to przesłuchać, stary, jestem mega ciekawy, jak to wszystko po prostu brzmi. Let's go.
Obudź się, DIVIX.
Skakarz mięsa is crazy, by the way. Synty się odpalają, ale trochę wyciszone to jest, dam sobie w pizdę, pozwolicie, tak? Że tak sobie, dam sobie w pizdeczkę lekko, nie? Jak to się mówi kolokwialnie, tak, o, tak sobie wykręcę trochę tego, wiesz, o co chodzi. Trochę sobie wykręcę ten głośnik, stary. Nie, no ja się jaram tym kolorem, jest tak ciekawe, jak w ogóle tak sobie leżałem, nie? Wcześniej i kminiłem, jak to może brzmieć, w ogóle nic nie widzę przez te okulary, stary, i sobie kminiłem, jak to może brzmieć, kurwa. Ale teraz zaraz się dowiem, jak to brzmi, stary, nie? Jaram się TBH, jaram się, bez kapy wam mówię, że się jaram. Sigma.
DIVIX.
Pakuję te snuki, zwijam w gumki recepturki.
Hellfield, DIVIX, SPAZMA, bro!
Za dużo gotówki, chainy szronią jak z lodówki. Phone wibruje cały czas, ona mi dzwoni, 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 a odebrać nie mam jak.
Ej!
Jestem po molly, molly, molly.
Jak nieczysto z nami grasz, lufa przy
Dobra, ej, DIVIX i HELLFIELD są na certyfikowanym swagu, bro. SPAZMA ich pieprzył do pokoju swagu, nie? Oni są na pierdolonym certyfikowanym ranie swagu, okej? Listen, bro, listen, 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 listen.
Phone wibruje cały czas, ona mi dzwoni, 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 a odebrać nie mam jak. Jestem po molly, molly, molly.
Jak nieczysto z nami grasz, lufa przy skroni, skroni, skroni.
You okay?
Prześwietliłem ten twój skład, jak na dłoni, dłoni, dłoni. Ona dochodzi przy liczeniu siana, ASMR, gdy ocieram setkę. Zawsze
Dobra, cofamy się w czasie, bro, cofamy się w czasie. Ten numer to jest portal do 2017 Trap Swag ery, nie? I HELLFIELD robił takie numery wtedy, i nawet z Bandurą robili takie numery, stary. I to jest stary powrót w czasie, nie? To jest powrót do pieprzonej Trap Swag ery, nie? Jeszcze brakuje tych takich spodni, taki set był, bluza i spodnie, miał 6ix9ine, nie? Nie mogę tego powiedzieć słowa na N, ale był taki pussy Wiecie, o co chodzi? Mi się z tymi czasami strasznie mi się kojarzą stare takie dresy, kurwa, nie? Powinni przerokować coś takiego. Ja tu czuję spazmę się tak pierdolę na swojego, że to chuj.
Nieczysto z nami grasz, lufa przy skroni, skroni, skroni. Prześwietliłem ten twój skład, jak na dłoni, dłoni, dłoni. Ona dochodzi przy liczeniu siana, ASMR, gdy ocieram setkę. Zawsze pilnuję, czy nic mi nie spada, z jednego rzutu ma nową torebkę. Wczoraj w butiku za dużo wydała, zepsułem ją i już nie jest jak przedtem. Na kanapie leży bluza Loro Piana, rozlała Moet na jebany backstage.
A to suka, rozlała Moet pieprzony stary, ty, baby, ty wiesz, ile to kosztuje, baby? Jakby baby, ty wiesz, ile to kosztuje, baby? Jakby bro? Ty wiesz, ile to kosztuje, bro?
Już nie jest jak przedtem. Na kanapie leży bluza Loro Piana, rozlała Moet na jebany backstage.
Taki na stakach się boję o zamach. Kupuję bilet, by tu przyleciało. Nie chodzę sam za
Hellfield jednak słychać, że już więcej muzy inny robi. DIVIX słychać, że jest te jeszcze swagowej, śląskiej, trapowej erze, stary, wiesz, o co chodzi? W Divixie w głosie słychać te takie motion stary swagu, nie? Że DIVIX wie, jak przypierdolić swaga. Hellfield już trochę wiesz, o co chodzi. Status Unka już trochę starszy, nie ma takiego wavy brzmienia, ale u Divixa to słychać. Oczywiście no offense dla Hellfielda, nie? Masz love.
Jebany backstage.
Taki na stakach się boję o zamach. Kupuję bilet, by tu przyleciało. Nie chodzę sam, za cała obstawa. Mieszkam w pałacu, a kiedyś był szałas. Nie widzę tego, co ty tam zarabiasz. Byku, ja rzeczy tu robię od zaraz.
Okej?
Widzę, że bajki mi coś opowiadasz. Męczysz mi, panie, ty też wypierdalasz. Pakuję te stówki, zwijam w gumki recepturki. Za
Ej, szkoda, że tak nie przyciągnął, że zwijam w gumki recepturki, wiesz co, i Lil Uzi, kurwa, type shit.
mi, panie, ty też wypierdalasz. Pakuję te stówki, zwijam w gumki recepturki. Za dużo gotówki, chainy szronią jak z lodówki.
Pociągam za sznurki, potem strzelam jak do wróbli.
Okej?
To nie zegarek z Turcji, pchamy ścianą w torby Gucci.
Fon wibruje cały czas, ona mi dzwoni, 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 a odebrać nie mam jak. Jestem po molly, molly, molly.
Molly, molly, molly. Ej, dobra, refren jest przeswagowany w chuj, bro. Not gonna lie. Ej, not gonna lie, bro, refren jest przeswagowany jak chuj, tak szczerze. Ej, refren jest tak przeswagowany, stary, nie?
Turcji pchamy ścianą w torby Gucci.
Fon wibruje cały czas, ona mi dzwoni, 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 a odebrać nie mam jak.
Ona mi dzwoni, dzwoni, dzwoni.
Jestem po molly, molly, molly.
Jak nieczysto z nami grasz, lufa przy skroni, skroni, skroni.
Dzwoni.
Prześwietliłem.
<laughs> Nie no, refren to swag jak Ej, dobra, jeszcze raz ten refren, nie? Refren to jest taki swag, nie?
To nie zegarek z Turcji, pchamy ścianą w torby Gucci.
Fon wibruje cały czas, ona mi dzwoni, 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 a odebrać nie mam jak.
Ona mi dzwoni, dzwoni, dzwoni.
Jestem po molly, molly, molly.
Jak nieczysto z nami grasz, lufa przy skroni, skroni, skroni. Prześwietliłem ten twój skład, jak na dłoni, dłoni, dłoni.
Siedzę na SRT z moim kuzynem, jak ci boli, oh oh. Męczę się zamieć jebane pedale, my gramy tu dalej, no so yeah, wyciągnąłem to okej.
Ej, bro, bro, I pray for times like this, stary, no Meek Mill, wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Nie wiem, jak jestem taki szczęśliwy, jak sprawdzam tą kolaborację, to jest niesamowite, naprawdę, nie? Mam takie szczęście w środku, nie?
Pedale, my gramy tu dalej, no so yeah, wyciągnąłem to okej. Zostań sami prosto w nos, okej, I'm bored. Co ta dziwka dzwoni się, nikt nie dzwoni, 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 bo zmieniłem numer. Ta nie nic Ale
No 2016 throwback, nie? Numer. Wiesz, o co chodzi? Powrót w czasie, kurwa. Portal.
dzwoni, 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 bo zmieniłem numer. Dalej nie jest phony, ale dzwonisz dalej, ha. Pojebało cię na boli, to co gadasz, zwykły szlak. To nie będę zwykły papież, cały na biały papier.
Ja.
Znowu popnę Mali na line, moja czego nie kurwa nie łapie. Siadam chcę widzieć na dziś, jak go nie będzie, to wjeżdża na pełnej. Kocham pracować pieniądze, ma kocham jak mam payday.
Teraz.
Phone wibruje cały czas, ona mi dzwoni, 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 a odebrać nie mam jak.
Ona mi dzwoni, dzwoni, dzwoni.
Jestem po molly, molly, molly.
Dzwoni, dzwoni, dzwoni.
Jak nieczysto z nami grasz, lufa przy skroni, skroni, skroni.
Dzwoni, dzwoni, dzwoni.
Prześwietliłem
Nie no, swag ten numer, taki straszny swag, nie? Chociaż Spazma zwrotka fajna jest, ale trochę więcej, myślałem, że jeszcze bardziej tak, wiesz, przypierdoli Czekaj, jeszcze raz tę zwrotkę Spazmy, nie? Lock the fuck in, bro, lock the fuck in. Myślałem, że tak bardziej przyswaguje, nie? Czekaj.
Czysto z nami grasz, lufa przy skroni, skroni, skroni. Prześwietliłem ten twój skład, jak na dłoni, dłoni, dłoni.
Siedzę na SRT z moim kuzynem, jak ci boli, oh oh. Możesz się zamieć jebane pedale, my gramy tu dalej, no stop, yeah.
Dobra, ej, ja, bo wy tam widziałem w komentarzach, że ludzie nie wiedzą, co Spazma nawija, ja wam przetłumaczę.
Twój skład, jak na dłoni, dłoni, dłoni.
Siedzę na SRT z moim kuzynem, jak ci boli, oh oh.
Siedzę ze swoim kuzynem w SRT, gdzie to boli, odejdź.
Możesz się zamieć jebane pedale, my gramy tu dalej, no stop,
Może się <laughs> zabić, jebany. My gramy tu dalej, no sorry.
yeah. Yeah, wyciągnąłem tyle okej. Zostań sami prosto w nos. Okej, I'm bored.
Coś tam, a nie wiem już.
Co tam dziwko dzwoni się? Nikt nie dzwoni, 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 bo zmieniłem numer. Dalej nie jest phony, ale dzwonisz dalej, ha. Pojebało cię na boli, to co gadasz, zwykły szlak. To nie będę zwykły papież, cały na biały papier.
Ta druga część zwrotki Spazma najlepsza.
Znowu popnę Mali na line, moja czego nie kurwa nie łapie.
Ale i tak refren wygrywa damy fuj, nie? Refren przeswagowany. To refren najlepsza, moment numer, refren.
Siadam chcę widzieć na dziś, jak go nie będzie, to wjeżdża na pełnej. Kocham pracować pieniądze, ma kocham jak mam payday.
Phone wibruje cały czas, ona mi dzwoni, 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 a odebrać nie mam jak. Jestem po molly, molly, molly.
Jak nieczysto z nami grasz, lufa przy skroni, skroni, skroni. Prześwietliłem ten
Nie no, swag, szczerze, nie? Powrót w czasie ten numer uważam, powrót w czasie.
twój skład, jak na dłoni, dłoni, dłoni.
Nie czapa, nie czapa, nie czapa, nie czapa. Nie czapa, nie czapa. <laughs> Fajne to, ale refren największy swag. I refren wygrywa cały numer, tak szczerze. Zwrotka Spazmy. Może liczyłem na więcej. Może nie do końca, bo jakby nie jest jakaś słaba według mnie. Jest po prostu taka gorsza, niż się spodziewałem po prostu. O, tak uważam. Jest okej po prostu, nie? I tak DIVIX dla mnie MVP tego numeru w chuj, nie?
Obudź się, DIVIX.
Refren jest tak przeswagowany, stary, nie?
Pakuję te stówki, zwijam w gumki recepturki. Za dużo gotówki, chainy szronią jak z lodówki. Phone wibruje cały czas, ona mi dzwoni, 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 a odebrać nie mam jak. Jestem po molly, molly, molly.
Jak nieczysto z nami grasz, lufa przy skroni, skroni, skroni. Prześwietli.
Swag bro, swag bro. Powrót w czasie vibes, 2016 vibes, 2026 to nawet 2016 vibes. Dajcie znać, widzowie, co wy myślicie o numerze, dajcie znać, co myślicie o reakcji, zostawcie oczywiście wasz feedback w komentarzu, wielkie pozdro i życzę wam miłego wieczorku. Ja idę na siłkę, ponieważ dzisiaj jest tłusty czwartek, nie zjadłem żadnego pączka, muszę zjeść chociaż dwa. Widzicie? Forma szczypiorkowa tak zwana. Waga szczypiorkowa, chudyziomek.pl. Idę zrzucić jeszcze więcej, stary, bo w tym roku będzie lato chudego, chudego białasa z dużą lufą. Wiesz, o co chodzi? Ona jest przy skroni, skroni, skroni.